Ostatnie pytanie, ponieważ e, mój e, kolega, również, e, również dziennikarz, em, który jakby sympatyzuje albo jest gejem, e, Piotrek Grabarczyk, mm, bardzo poruszyła go historia w Orlando i chciałbym zapytać, e, ponieważ w Polsce podchodzimy do tego jeszcze bardzo po macoszemu, ale e, jak to wyglądało w Stanach? Czy pani osobiście gdzieś, em, pani była najbliżej tej tragedii, tak? Jakby e, w- głosy, które się pojawiły, to już tutaj nie, nie będę chodził, wchodził w szczegóły, ale e, jaka jest reakcja? Jaka jest reakcja świata, jaka jest reakcja Joanny Krupy, jaka jest reakcja Stanów Zjednoczonych?
E, Znaczy, moja reakcja jest, jestem bardzo zła, bardzo, że to w ogóle do, do tego dopuściło, bardzo, nie będę do- w politykę wchodzić, ale bardzo myślę, że to jest wina naszego prezydenta, że nic e, nie robi w tym kierunku. E, Kocham geje, ludzie, dużo przyjacielów, co mam, co są gej, są niesamowici ludzie. Um, ale to w- obojętnie, czy ktoś jest gej, czy ktoś jest kobietą, czy jest dziecko, to się nie powinno, nie powinny takie rzeczy się dziać. I mnie, co mnie najbardziej denerwuje, że F B I już dwa razy robiły wywiad z nim i że tak go puścili i że żona niby jego, wiesz, pomogła mu kupić te ammo y, do pistoletu. To jest okropne, to jest przykre, płakać się naprawdę chce, jak się widzi to y, w telewizji, jak te rodziny przeżywają, to jest masakra. To naprawdę coś musi się, się zmienić w tym świecie, bo y, mojej koleżanki właśnie, jak, było, jak w Paryżu były te terror attacks, jej najbliższa koleżanka um, i kuzynka zginęła wtedy.